Witamy was ponownie.
Witam.
Od razu powiemy, że zaliczyliśmy małą wpadkę. Odcinek nagraliśmy. Ten, który teraz widzicie, w Nigerii.
Tak. Nigeria.
I...
Dlatego mamy znaczek, ale na samym końcu się okazało, że nasz rdzeń miał zero przecinek jeden procent obrażenia.
Co się stało? Dokładnie.
Ja gramy na challenge'u, że ma być zero obrażeń, więc całą misję musimy zacząć od nowa.
Nie bierzemy tych rzeczy, co mamy dzięki przejściu tej misji, bo...
No, żeby było sprawiedliwie.
Żeby było sprawiedliwe. Więc od razu bez zbędnego pierdolenia lecimy.
Tak. No, dokładnie, bo to już... No tak, no tak.
Co jest?
No, nawet nie przeczytałeś, o. <laughs>
A, fuck. No, zazwyczaj, zazwyczaj tak jest po prawej stronie.
Nie, różnie. O. O, ciekawostka. Yy, jak to się nazywa? Afryka jest drugim co do wielkości kontynentem na naszej planecie. <laughs>
Fun fact.
To był też nasz pomysł taki trochę, nie? Żeby robić ciekawostki.
Ciekawostka odcinka.
Ciekawostka odcinka, no.
Finally, we were able to predict the aliens' landing site by tracking their movement on the orbit.
Oh fuck, co teraz?
This time we are well prepared.
Tak, my tą mapę już przechodziliśmy, nawet w miarę bez problemów, nie?
Dokładnie.
Duża, otwarta mapa, nie?
No. Pamiętasz, jak my w pierwszej fali tych zablokowaliśmy?
Nie. <laughs> Graliśmy to...
It's going to be easier to bypass alien towers in open terrain. Commencing a simultaneous joint air and ground attack. Additional assault waves supported by the new Tarantula Mark six are already on their way.
Czyli jesteśmy w N Y Eri, nie?
Mm. I jest.
I nie przedłużamy, jedziemy, nie?
Lecimy, lecimy, nie śpimy.
Ej, co to? Dobra, szybko się przestawi, nie?
Już przestawiłem.
O, dokładnie, zrobisz to, nie? Dobra.
Mobile A A support units prepare to fight. Initiating air superiority mission.
Latający trzeba trochę powybijać.
Myślice nie wiedziały, co ze sobą począć. Tak trochę. A tu sama drobnica leci, a to ginie od zwykłego działka na hita.
Trzeba by pilnować tych, nie? Bulldogów znowu, nie?
No. Wiesz co?
Hmm.
Laser, chodź tu. Osobliwość dawaj. Nie będziemy się pierdzielić.
O, mamy.
Ogólnie nasz skill, nasz siły, no skill, nie no nie skill, skill, to po prostu nasze moce wzrosły od naszego, nasze no, moce wzrosły od naszego ostatniego spotkania.
Wzrósł współpracy, nie? Dwukrotnie. <laughs> Dokładnie, czyli dwa razy zero nadal daje zero, nie? <laughs>
Dokładnie.
Podwoiliśmy nasze moce.
Ale podwoliliśmy nasze moce, wytężamy z siebie sześćdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent komórek i mamy jakieś szanse, żeby pokonać ich w grze w bierki.
Czyli <laughs> tak. Dokładnie.
Gotowy?
A mamy?
Je, osobliwość.
O, mamy.
To się trzy razy ładuje.
Zauważyłem, bracie.
No i oni są miażdżeni po prostu. Lecę sobie zgarnąć punkty.
Potężny X-Morph gwałcił bulldogi przez pięć dni. <laughs>
Czekaj, jeszcze im tam bombkę, jeszcze, jeszcze im tam bombkę wrzucę.
Podoba mi się ten gruby laser, nie?
Macie, pobawcie się.
Podoba mi się ten gruby laser, jak on tak się naładuje. Pamiętam od razu Tyrianę, jak tam pod sam koniec gry już miałeś taki gruby laser, nie? No nie wiem czemu, ale ta gra bardzo mi się przywodzi na myśl Tyriana, no.
Dalej tego bulldog. Dobra, bulldog poszedł się walić.
Jest, poszedł.
E, wiesz co?
Hmm.
Nawet bez, bez słowa. O, kurde.
Co chodzi?
Latające.
Piechota gdzieś tam?
Nie, ale latające od tyłu atakują.
Musimy pilnować tego, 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 wiesz, nie?
Myśliwce. Znaczy tu piechoty nie ma jeszcze, nie?
Flagship squadron destroyed.
Chyba. Ale raczej nie, ja raczej nie widzę, żeby Zane dostał jakiekolwiek obrażenia.
Trzeba zerkać, co jakiś czas trzeba zerknąć, nie?
Rozwalę tam może ten jeden transporter.
Ej, te bulldogi się przejeżdżają tak swoją drogą.
Ała, ała, umarło mi się.
Dałem tu laser jeszcze jeden, wiesz? Bo akurat mi się nazbierał.
Co z tego, że se przejeżdżają, zaraz się zesrają. I gdy się zesrają, ich przejadą. Tyle. O bulldogach. Pozbierać teraz szczotki wszystkie.
A mamy powiększony kolektor szczątek, tak?
Tak, mamy powiększony.
The next one is going to be even stronger. We are detecting a big formation of large flying enemy units. We've made the X-Morph change their tactics.
Zmieniam tą wieżyczkę na laserową, nie?
We're
Mhm.
Tą przeciwlotniczą.
repeating the attack. Ground forces are going to be supported by heavy assault helicopters.
Wiesz co, trzeba tą, te wieżyczki wystawić do przodu bardziej. Te wieżyczki w sensie trzeba bardziej wystawić do przodu, mi się zdaje.
No, bo one tu gówno strzelają. Zajmiesz się tym, baby?
Czy się tym zajmę, baby?
Ej, tu artyleria leci.
Wiem, zauważyłem.
Trzeba będzie też postawić artyleryjkę. Tu też od góry jedzie, nie? Last bar locked.
Blok, blok. Tylko czy tutaj blokujemy w to, w tym miejscu tutaj to, czy nie?
Zaraz zobaczymy. Jak coś, to te się przesunie też, nie? One nie muszą tak stać. Można na przykład zrobić tak. Ale nie tak, tylko...
Połączyć to z tamtym. Trzeba artylerię, trzeba artylerię tu postawić.
Widzisz, o co mi chodzi? O, widzisz?
Gdzieś.
W którym miejscu?
Bo stąd idzie artyleria. Powiedzmy, jeśli postawimy artylerię tu, to ona jest dobrze. Albo możemy postawić tu.
Albo odwrotnie, laser, laser zrobić tu.
Albo artylerię tu.
Albo tutaj, no, też można. Tak nawet będzie może lepiej.
A tu zrobić laser.
Tak może nawet będzie lepiej, no.
A tu może nie, tu nie będę dawał kinetycznego.
E, czekaj, bo tutaj przejście jest z jakiegoś powodu.
Ej, tu też się zrobiło przejście.
Już nie ma. No bo to są dwa ciężkie lasery.
Dobra, jeszcze mam parę działek do ustawienia. No, dokładnie.
Może kurde postawmy tu lasery jakieś jeszcze, czy nie? Czy mówisz, że już nie stawiamy lasery? Laserów?
Można w sumie na te bulldogi, nie? Na razie zrobiliśmy taki ładny labirynt, nie? A masz jeszcze na laser?
Nie mam.
No to tu bym musiał ten skasować jedno działko i laser gdzieś dać. Gdzie mamy? Mamy dwa lasery, tak?
Mhm.
To co tu?
Można?
Albo tu, będzie kosił w każdą stronę ten laser, co?
Można.
No i dobra, start.
Heavy helicopters entering battle zone. Targeting alien core. Over.
No. Coś tu leci od góry.
Heavy tanks ready. We will break through.
Tu lecą helikoptery, no, od góry, ale...
Mobile artillery team ready to enter mission zone.
Ej, walnę osobliwość.
Dobra, zdążyłem też jeszcze użyć.
No, ale to artyleria, ale raczej ten, padną, nie?
No. Artyleria ma tego. Ej, bo helikoptery.
Ej, helikopter przeleciał, faktycznie, przelatują.
No właśnie. Helikopter, helikopter.
Trzeba go zdjąć, dobra.
Zajmiesz się tym?
No, oj, zabili mnie. Dobra, drugiego już załatwię ja. O, zabity, dobra. Lecę ci pomóc, bo tutaj za dużo się dzieje, nie? O, też ładuję.
Light ground support moving fast.
One się stakują w ogóle, nie wiesz?
Confirming visual on the enemy.
Czy, są, czy tam do góry wyżej na przykład postawimy, o.
Nie wiem. Ale wiem, że warto ich używać.
To takie farmienie jest trochę, nie? W tej, tej tak fajnie. No, postawię tam wyżej ten, jeszcze jeden laser. Osobliwość mamy? Jeszcze nie. Ej, mamy już, ale osobliwość. Ej, fajnie pociski zżarła, nie? Ej, tu piechota gdzieś przelazła.
Zbiłeś ich?
No, rdzen nie oberwał chyba, nie?
Miejmy nadzieję, że nie.
Ja tam osobliwością pierdyknąłem trochę wyżej, bo przejechały te dwie drobne.
Nie no, do rodzenia daleko jeszcze jest trochę, nie? Więc
Ale drobnica przejechała, więc pierdyknąłem.
No. Dobra, nie musimy już ich nawet atakować, nie?
Heavy column destroyed. We're losing this.
Są zjedzeni.
Battle zone has been expanded.
X-Morph górą! To by nic nie dało.
The aliens are putting up a fierce fight, but we're gonna
<laughs> Oj. I to jest ten moment, nie?
Mhm.
squash them like maggots. The first Tarantula Mark six is going to enter the battlefield in a moment, and the next one is on its way.
Warning, a huge enemy unit and another strong attack wave are incoming. Prepare yourself.
Brave yourself. Attack is coming. Dobra, czyli co, go?
Go.
Próbujemy.
Tylko chodź do osobliwości, pierdykniemy od razu.
Shield tanks on the way. Ready to fight in a few seconds.
Chodź tu.
Jest tam, baby.
Infantry reporting for duty.
Ja pierdykam.
The aliens won't know what hit 'em. Heavy tanks ready for battle. Engaging alien target.
Jak tam, jak tam są wybijani?
Zaraz idę zobaczyć.
Piechota przełazi, ale spalają.
Piechota przełazi, ale tak, ale są ładnie przez cmentarz zjeżdżani, nie?
Smażeni.
No. Za chwilę można drugą osobliwość, nie? No, te dwie rakietki sobie radzą na lajcie.
Nawet nie, nie wiem, czy jedna by nie wystarczyła.
Gunships attacking the alien.
Osobliwość daje.
Nie wiem, czy jedna by nie wystarczyła.
Może wystarczyła, ciężko by powiedzieć.
Tarantula Mark six ready for battle.
Oho, Mark sześć idzie.
We're heading towards the alien core. Gunship squadron destroyed.
Ja się tu zostawiam, bo ja mam misję do, do zrobienia.
Dobra, to ja idę tu bronić.
Infantry joining the battle.
Assault helicopters one click away from alien base. Commencing attack.
Walę osobliwość. Bo trochę małych tu jedzie, wiesz?
Mhm.
Boję się, że się będą przedzierać albo coś.
Armored transports on the spot. We'll get our boys as close to the alien core as possible.
Leg critically damaged. We have to stop and rebalance the platform load onto the other legs.
Nie przelatują helikoptery, nie?
Nie, ale postawię tam w razie czego wieżyczkę.
Heavy tanks ready. Break through.
Uspokoiło się tu trochę. Mogę iść do ciebie. Pomóc ci?
No na, na pewno przyda się trochę więcej damage'a.
A tarantula nie strzela czymś do rdzenia?
Nie strzela raczej.
Robię osobliwość.
Air support attacking aliens.
Jak tam skończysz, to przyjdź do mnie, bo potrzebuję pomocy.
No okej, tu trochę bulldogów jedzie, wiesz?
Gunship squadron destroyed. Assault helicopters ready.
Radzisz sobie z nią?
Radzę w miarę, noga druga padła.
On course to alien base. Second leg damaged. Tarantula is stopping for load balancing.
Robię osobliwość.
Call in air support.
Dobra, zaraz ci polecę pomóc. Czołgi już ledwo sipią.
Może nawet nie musisz ich niszczyć, możesz je zostawić po prostu na dobicie.
Ale trochę tu jeszcze jest, zaraz polecę do ciebie. No rdzeń nienaruszony chyba, nie?
Rdzeń nienaruszony.
No, te rakietkowe to daje sobie bez problemu.
Przydałaby mi się tu pomoc.
Robię osobliwość.
Dobra. Dobra, jeszcze jedną postawiłem rakietkową, trzecią.
Dobrze, dobrze, bo helikopterów trochę się zrobiło nagle, nie?
No, trzecia rakietkowa pojedzie.
Trzeba mu nogę rozwalić, bo przełazi powoli.
Noga poszła.
Third leg damaged. Platform balance is critical. If they destroy the last leg, the platform will collapse.
Trochę sobie postoi. Takie wieżyczki już.
Lizard missile launcher destroyed. Changing attack pattern. Tarantula lightly damaged. Main hull integrity at seventy-five percent. Shredder cannon destroyed. Changing attack pattern.
Dajmy mu trochę tu pójść. A nie, to nie, to już jest to
Ale wolałbym, żeby on się tu rozwalił, to zablokuje ładnie teren, pamiętasz?
Receiving serious
To tak działało, nie?
No.
damage. Main hull integrity at fifty percent.
Oj.
Nogę by trzeba mu ostatnio będzie palić, jak tylko się ten.
Tarantula damage critical. Main hull integrity at twenty-five percent.
Ej, rozjedziemy ją z kadłuba może.
No.
Poszła? Chyba sama noga będzie szła. <laughs>
Na pewno się jeszcze nogę rozwalić.
No i padł. Pięknie.
Padło gówno.
Patrz, ile mam tych surowców. Widzisz to?
No, widzę. I wiesz, stoi, dobra, jest w dobrym miejscu, bo można skorzystać, żeby zaatakować.
No, już się dowiedzieliśmy z tego poprzedniej misji, że rozwalona tarantula tworzy naturalny obszar, nie?
Tarantula has been destroyed.
Nie do przejścia.
But this is not the end. We've got more of them coming.
A to nie jest do pierwsza, dokładnie.
To nie jest pierwsza.
The X-Morph are very quickly adapting their Tactics to changing conditions. I thought it was going to be easier to surprise them.
Dobra, czyli dalej kombinujemy.
But this time, we're going to crush them with a massive assault.
Ja chcę tu zobaczyć, jak to wygląda.
Crush your enemies.
Humans are constantly increasing the strength of their attacks. We're detecting strong enemy forces incoming from the east and
Miotacz można zabrać już.
Wiesz co bym zjadł?
from the west. Prepare yourself.
Co by zjadł?
Kiełbaskę z grilla.
Mmm. No to lecimy.
Go. I teraz aby pilnuj każdy swojej strony, żeby tu...
Heavy tanks riding for battle.
Ja muszę pilnować, żeby żadne drony nie przeleciały.
Engaging alien targets.
Może one zdały nam obrażenia w rdzeń.
Wątpię.
A idzie sprawdzić jakoś ten?
Co?
Eee, ile rdzeń ma obecnie życia? Nie, bardzo, nie?
Niestety nie.
Advanced shielded tanks entering the battle zone. Heading towards alien core installation.
Tam masz tych naprawczych.
Widzę, widzę. Na szczęście szybko padają.
Grasshoppers on site. Heading direct to alien base. Heavy tanks ready. Will break through. Heavy tanks riding for battle.
Lubię, lubię Tower Defense, ale no jednak te Tower Defense, gdzie gracz osobiście może pomagać
Engaging alien targets. Mobile A A support units prepare to fight.
Dlatego mi się
Initiating air
wieżyczką, lubię najbardziej chyba.
ta, dlatego ta gra mi się spodobała, wiesz? Bo czuję, że coś tu mogę zrobić, nie?
No.
Ej, walnąłem bombkę. E? Rzadko używam, ale ładnie udało mi się rozwalić uleczających.
Drone formations in the air.
Ja tylko zerkam co jakiś czas na mapę, mapy na rdzeń.
Ja muszę patrzeć na drony, no.
Ja po prostu patrzę na rdzeń. Żeby zobaczyć, czy coś tam podchodzi, czy nie. Kurna.
Wiesz co, walnę osobliwość sobie.
Light ground support moving fast.
Tower is under attack.
Confirming visual on the enemy.
Dzięki za informację, że chcesz to walnąć, bo też sobie walnąłem w tym samym momencie.
Jet fighters, E T A three seconds.
Ground forces under heavy fire.
Wiesz co, jest problem, bo mi przełażą. Jeszcze od ciula mi poleciało myśliwcu teraz na plecki.
Rider wing shut down.
Jeszcze gra się przycina.
No.
No bo medyków żeś nie zawybił.
No mi jest ciężko ich wybijać, wiesz.
No cóż, w jakiś sposób musisz coś zrobić, bo nie idą.
Um.
Osobliwość walę.
Okej.
Też walnij. Bo oni tu są prawie przy rdzeniu.
Dobra.
U mnie.
U mnie jeden przejechał właśnie.
U mnie są prawie przy rdzeniu.
Ale spokojnie, zdejmę go. Jednego to dam radę na lajcie.
U mnie są, u mnie są prawie przy rdzeniu, więc muszę tutaj to ogarnąć. No kurna, jeszcze tych latających brakowało.
Lecę do ciebie właśnie, ode mnie latając.
No właśnie, dobra, padli. Mogę to im przedłużyć. Na szybko. Ten kontrol, to budowanie z kontrolem przydaje się podczas fali,
Grasshoppers reporting for
No, ogólnie się przydaje, szybciej jest trochę sprawniej, nie?
żeby szybko postawić.
Dobra, u mnie ogarnięte chyba raczej.
Ja po prostu patrzyłem, nic nie widziałem, żeby do rdzenia doszło.
Mi się wydaje, że też u mnie nie. No, jakiś jeden zabłąkany piechociarz, nie?
To kurwa znowu będzie trzeba to nagrać jeszcze raz.
Nie. Jakiś kurde Afroamerykanin tam podkop pewnie zrobił, wiesz?
Kopacze, kurde, podkopy.
No.
Dobrze, dobrze, że jednak tamten odcinek muszę się rąbać, bo nie będę musiał przynajmniej wycinać, jak użyłeś N-worda.
Ogarnięte. N-worda. Afroamerykanina.
Dokładnie.
Jesteśmy w końcu w Nigerii.
Dobra, tutaj tylko zbierać punkty.
Koniec. No.
Tylko zbierać punkty. Tam też możesz tylko zbierać punkty.
No cały czas myśliwcy mi tu się pojawiają.
No to zbieraj.
Zbieram, zbieram, no.
Air support attacking aliens.
Lecę do ciebie.
Jakie mnie lecz tych, tych zatłuc.
Ej, no lecą sobie myśliwce, lecą.
Niż jady. I zbieraj to, co z nich jest.
Podoba mi się, jak cała taka fajna formacja leci, a ty tak nagle pój, pój, pój z rakietek i oni tak padają, nie?
Prrrr, każdy pada.
Od razu tak wiesz, że całe, całe praktycznie, jak to się mówi, całe te yy, jednostki?
Jak muchy. Jak muchy.
Nie wiem, jak to ich nazwać.
Szwadron?
O, szwadron wilków alfa, no. <laughs>
Chyba wszystko u mnie.
The battle zone has been expanded.
Expanded. Która to fala? Ostatnia już.
Ostatnio. Co?
Ale szybko poszło.
Commencing final attack wave.
Powiem ci, że raz przeszliśmy tę misję i teraz już mamy doświadczenie, no.
Heavy bombers will pave the way for another Tarantula Mark six, and heavy tanks will break through to the core from two directions.
No.
We have to succeed.
Czy ja dobrze widzę, że u mnie z prawej nie idą żadne, ale to żadne latające?
Warning, incoming very strong enemy attack supported by a super heavy unit. This is going to be the deciding battle.
Tak, żadne latające nie ma.
Tylko z lewej lecą, tak?
To co? Lecimy.
Lecimy, no.
Lecimy, motherfucker.
Bombers entering danger zone. En route to release payload on alien structures.
Bombowce lecą, nie?
Zauważyłem.
Assault helicopters ready. On course to alien base.
Lecę na bombowce. A ja spróbuję z E M P im pierdyknąć, zobaczę, co się stanie.
Jet fighters in the zone. Attacking the aliens.
To pierdyknij z I M P. Z I M P.
Ej, nie jestem pewny, ale E M P chyba wyłączył mu możliwość bombardowania na chwilę. Wiesz, baby?
Słyszę, baby.
Fireway shut down.
Dobra, rakietowa daje radę sama. Lecą w formacji po pięć chyba.
Heavy tanks ready for battle.
Nie, po trzy.
Engaging alien targets.
Po trzy powinna dać radę. Bardziej się martwię o te bombowce.
Advanced shielded tanks entering the battle zone. Heading towards alien core installation.
Kurwa, pieprzone góry. Nie mogę wysłać moich pocisków.
Te pociski tylko mnie podjarały.
Transportowiec chcę rozwalić. Pewności, żeby mi się nie ten... Z twojej strony, jak tam tam wygląda.
Lecę, lecę już tam zobaczyć.
Mam wrażenie, że jedne bombowce lecą szybciej od innych. Wiesz?
Aha.
Ale co tam zobaczyć, co tam się dzieje? No nie no, tu chyba są ogarnięte te helikoptery ciężkie. Trzeba trzeba obserwować, ale lecę tam walnąć osobliwością, tak zapobiegawczo, nie?
No. Jak ty walisz osobliwością, też muszę walić, żeby się nie zmarnowało.
No, walmy razem.
<laughs> Walmy razem.
Wal fiuta.
Wyjmij to z kontekstu, kurwa.
Wal fiuta.
Minerał fiuta.
Dokładnie. Ej, właśnie, a może te... Ej, jeden przejechał gdzieś, gdzieś, ale zabili go.
Tanks on the way. Ready to fight in a few seconds.
To tu mi wyłażą gdzieś piechota. Już na porządku.
Tarantula Mark six, ready for battle. We're heading towards alien
No i kurwa nadchodzi najgorszy koszmar.
Tarantula?
Ja mu od razu muszę lecieć ją, ją tłuc. Żeby jak najszybciej nogi połamać.
Walę osobliwością.
Mobile A A support unit prepare to fight. Initiating air superiority mission.
Trzy.
Bomber formation entering kill box. Give them hell.
Ja muszę zatrzymać to gówno wielkie, chociaż na chwilę.
Heavy tanks ready. Break through.
Assault helicopters one click from alien base. Commencing attack.
Walę osobliwość.
Ja nie... Ja chcę mu rozwalić tą nogę już, bo on tu jest zbyt blisko. Trzeba go zatrzymać, chociaż na chwilę.
Leg critically damaged.
Dobra, padł.
We have to stop and rebalance the platform load onto the other legs. Gunships attacking the alien.
Dojeżdżają do bazy? Nie.
Na szczęście nie, chyba. Osobliwość jest to, kurwa, pierdyknę z osobliwości.
Nie zdążyłem się załapać na osobliwość, ale nic się nie stało, spokojnie.
Nie zdążyłeś się załapać, bo zdechłem, kurwa, na tak szybko.
Spokojnie.
No mi wykutwił tym. Nawet bombki, co jest? Nawet bombki nie mogę założyć.
Nie przejeżdżają żadne śmierdziele? Nie przejeżdżają.
No ja patrzę za chwilę na rdzeń.
Ja też już lukam. Przez to czasami się zginie, bo chwila nieuwagi i nie żyjesz przez to, nie?
Ciul ze śmiercią, ważne, żeby rdzeń nie ten.
Dobra, prawa jest ogarnięta, widzę.
Leć do mnie już.
No, już lecę. Zostało parę bulldogów, ale one tu mają taki damage, że...
Nogę, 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 nogę.
Gdzie on jest?
Lewą nogę. Tą samą co ja pałuję.
Daj mi nogę, daj mi nogę.
Pałuję to.
Plusylowie do mnie trzaskają, wiesz?
Olej to, noga ważniejsza. Jak noga padnie, możesz ich zacząć.
Second leg damaged.
Dobra, ty ich porozwalasz mi?
Tarantula is stopping the load rebalancing.
Dobra, padną.
Call in air support.
O kutwa! Dostałem z lasera od żniwiarza.
Light roads are moving fast.
Nie zauważyłem, że strzela.
Confirming visual on the enemy.
O kurwa, użyli.
Oślepił mnie.
Dobra, walę osobliwością.
Ja też.
Teraz to musi być zero zero, no kurde.
Jak później będzie, to dostanę ataku, kurwa.
Palpitacji serca?
Palpitacji serca.
Orgazmu?
<laughs>
Czy obstrukcji?
Wszystkiego naraz.
O, fuck.
Combo. Noga, noga, dawaj nogę mu.
Ja walę za lewą nogę.
No ale daj tą nogę, bo ta noga mu prędzej padnie.
Aha, prawa noga.
Kurwa, wieżyczka poszła.
Tower, tower destroyed.
Ej, czy cała horda się skończyła, tylko został on?
No tak. Mam wrażenie, że jakoś tak łatwiej idzie niż poprzednim razem. Nie wiem, czy też masz takie wrażenie?
Szybko otoczyć go.
Fajnie teraz strzelają do niego.
Ja
Mam wrażenie, że łatwiej teraz było. Nie wiem, czy nasze doświadczenie na tamtej misji już jest takie inne. Czy co?
Czy kiciul? Ja mu rozwalę to, żeby nie mógł strzelać.
Nóżkę, nie?
Nóżka.
Łatwiej jest mu nóżkę jednak rozwalić.
Niszczymy nóżkę.
No i po nim, nie?
Powinno być po nim. Czekaj, jeszcze mu osobliwości przypierdzielę, żeby nie, nie wstał. Dla pewności.
Patrz, slow motion. Uuuu.
Dobra, jeszcze z osobliwości mu przerąbałem, żeby nie wstał.
Ale ładnie huknąłem. Ciekawe, czy będą przyszłe misje też takie, że będzie kilku bossów na przykład naraz. Na przykład dwa samoloty, nie?
We managed to predict their
Bo mieliśmy w Rosji, nie?
No.
landing site and we've gathered a huge attack force.
Putinolot, nie?
Yet they were still able to obliterate everything we've set at them.
Kiedy nagrywamy to, to właśnie jestem
At least this time we didn't lose a major city.
w czasie montowania odcinka czwartego i piątego.
Widzisz? Beka z Nigerii, nie stracili żadnego miasta, nie? Bo te slumsy to nie miasto.
They are growing ever more determined to fight our presence.
<laughs>
They thought to surprise us, but they still are not aware that we are deciphering their communications and that we can predict their attack paths. They have no chance with their inferior technology.
Są bez szans przenieść się do następnego obszaru lądowania.
Move your consciousness to the next landing site.
Czekam na moment, aż tego nie odkryją, że my ich cały czas wiemy, wiemy wszystko, co oni gadają między sobą.
Dokładnie. zero zero musi być. Jest! Kutwa, teraz się udało, nie?
Jest! Teraz się udało.
I nadal zginąłem więcej razy niż ty.
Kurwa, jak?
Dobra, to dziękujemy, plusujcie, łapkujcie w górę oczywiście.
Mamy złoto. Dziękujemy. Dziękujemy za wszystko.
Dziękujemy, do widzenia. Dziękuję, dobranoc.
<laughs> Dziękuję. Dziękuję, dobranoc.